Cześć, witajcie, strona FKwoda, witam was w kolejnym odcinku z budowania polskiego gospodarstwa Farmingu dwadzieścia dwa. Znajdujemy się na mapie Mała Wieś, jesteśmy w nowych terenach Małej Wsi, o tutaj na farmlandzie numer sto trzydzieści trzy i sto czterdzieści sześć. Na tej głównej drodze tutaj jest, na tych nowych terenach, to już jest czwarte gospodarstwo na tej drodze. Tamtejsze było też po niemieckie, tutaj sobie było wcześniej za wioską, teraz jest tutaj bardziej w, przy tym skrzyżowaniu. Też po niemieckie i tutaj na rogu było takie malutkie i parę odcinków tam było też, y, z takiej czerwonej cegły gospodarstwo. Y, w tym odcinku gospodarstwo po niemieckie, zabudowane z każdej strony, jest jakaś szopa, więc nie widać żadnego pola, żadnego, wiecie, tyłu gospodarstwa, tylko widać tutaj generalnie przód. Chciałem stylizować tak to gospodarstwo tak pod maks lata siedemdziesiąte, żeby to było bardziej takie początek siedemdziesiątych, ale jeszcze takie sześćdziesiąte, żeby było widać na tym gospodarstwie. No nie zawsze się da, ale starałem się, jak to już zacząłem tak robić, to już trzeba było wymyślić, jaki klimat uderzyć i taki wczesno siedemdziesiąty, bardziej sześćdziesiąty chciałem zrobić. Kawałek od drogi, jest tak bardziej pod górkę od drogi, to też fajnie to wygląda, że tu od drogi, nawet jakbyśmy tak wyżej na kamerze jechali, to widać to całe podwórze. Chałupa z tej strony jest wylot od razu tutaj na drogę. Tutaj ktoś przyjechał sobie rowerem, damką. Też widzicie, stara damka po siedzeniu wnioskuje. Można tu sobie posiedzieć, jak widać, ktoś się tutaj spakował w torbę, więc wiedzie wyjazd z chaty niedługo, ktoś wypierdziela z rodzinki, bo jeśli siedmioro w chałupie. Wózek, możemy sobie zatakać jakieś tam mliczko na skup. Albo też nie musimy, przyjedzie chłop z wozem z wioski, zbierze i pojedzie na mleczarnię. I pranie się szuszy, tam mamy starą syrenę, która może jeszcze coś z niej będzie. I tako starałem się zrobić, jak to w niektórych domach było, że taki ukos na rogu chałupy, żeby to wyglądało, jakby podpierało chałupę. No trochę za duży ukos wyszedł, bo to naprawdę jest piwnica wbita w chałupę, ale źle powiem wam, że to nie wygląda. No jakby bardziej teksturę miałem chałupę, by wyglądało lepiej, ale nie źle.
Z tej strony też takie zachadzone miejsce, to jest taki słupeczek i tutaj mamy taki stary kult sprężynowe, trzy, trzy rzędowe sprężyny, dwa i cztery metra, coś takiego. Bar-, widzicie, stary typ to jest bardzo, ale daje radę. Tutaj taka wierzba. Myślałem, czy na początku jedną gałąź obciąć, ale daje radę z tymi dwoma. Naprawdę fajnie wygląda tutaj tak w tym rogu. Miejsce, w którym lecą zliwki tam z kranu, z chałupy i one tam se ścikają na drogę. Jakieś tam, wiecie, gary, mycie tego typu. Ścika sobie tu i leci tam na drogę. Brama metalowa, na bogato to wam powiem jest. Otwiera się do środka, a furtka otwiera się na zewnątrz. No troszkę wadzi mi tutaj, ale to dlatego, że musiałem lekko całą tutaj y, zabudowę, trzy budynki ruszyć w bok, a już brama była postawiona, no i tak trochę haczy, ale wcześniej nie haczyła, powiem wam. Bańki z mlekiem, które się trochę przekrzawiły. O, tutaj małe niedopatrzenie moje, ale to już wybaczcie. Przechylone bardziej no, o płot, żeby się opierały na płocie, wiadomo, suszą się ubrania, jakieś tam stare portki wypierdziane. I przejdźmy teraz sobie na podwórze. Od prawej też porobiłem takie doniczki w oknach. To i tu jest, i jeszcze chyba w jakimś jest. Konewka, tutaj takie trochę drzewka do polenia w piecu, do suszenia grzybów. I może najpierw tutaj w lewą bańkę uderzymy. Pług do największego ciągnika, czyli do Jumza, ale czterdziestka też pociągnie. Jest to P L N trzy ruski, trzy skibowiec, z tyłu kółko, już opuna na felce z jakiegoś tam samochodu, powiedzmy, że z Wartburga, chociaż jest na pięć śrub, ale to takie, wiecie, przetoczone jest. I jest na pięć, mocniejsze jest, trójka, fajny pług, naprawdę. I tutaj taka, taka komórka, piwniczka dobudowana do tej tutaj obory. No nie, nie można wejść. Bańki tej jakieś z kapustą. I tutaj taki kącik z tyłu. Tutaj w tym kąciku to głównie pierdolni się znajduje, widzicie, taczka, betoniarka, kosiarka niestety nie z epoki, to jest z przyszłości. Ta kosiareczka. I z tej strony mamy przyczepkę do samochodu. I widzicie, taka bardziej ta łódka, taka co była do malucha. Taka starsza. Fajna ona jest, naprawdę. I tutaj w zasadzie to tylko taka wnękę na przyczepę, coś jak właśnie pług postawić się starałem. To mi się podoba ta piwniczka, ona bardzo pasuje tutaj. Przedłużenie tak gospodarstwa jest w tej stronie, żeby nie było takie ciasne, ale powiem wam, jak widzicie, pierwszy rzut oka tego gospodarstwa, one wedle konceptu, który przełożyłem jeden do jeden na tam na placu testowym, to wyszło większe jakoś, tak mi się wydaje, chociaż przełożyłem jeden do jednego, ze screeny porobiłem, to powiem wam, że spore wyszło. Naprawdę.
Jak widzicie, na koncie mam dwieście tysięcy, ale to jest na stare, więc to jest ze dwadzieścia złotych <laughs> na dzisiejsze. I tutaj pod chałupą dzieje się libacja. Hyniek, jak widzicie, się o, <laughs> zatacza, zaraz mu się uleje. Czekajcie, gdzieś tu miałem wiadro. A, nie da się tego wiadra podnieść, ale trzeba mu potem poddać, żeby nie pozażygał tutaj wszystkiego. Hyniek ma też jawkę dwieście pięćdziesiąt, zajebisty motor, idzie naprawdę ogniem. Po szosie można robić tam różne akrobacje pod O S P. Tu umywaleczkę, możemy sobie umyć ręce po robocie. O właśnie, jest wiaderko. Masz Hyniek, o Jezu, Hyniek. Czekaj, ja ci obok ciebie to położę, żebyś mi tutaj nie pozażygał wszystkiego. Dobra, chuj tam masz. I względem koncepta tego gospodarstwa zmieniło się to, że doszła tutaj, no garaż doszedł. Bardziej on się wpasowuje, jest taki z bielszej cegły. Bardziej wpasowuje się w dom. Jak widzicie, tutaj też nie każdy budynek ma tą samą teksturę cegły, ale to też dobrze pasuje. No z czego było w tamtych czasach, z tego robili. Z takiej cegły było i nie było, że jakoś tam chujowo czy krzywo ściana umurowana. Tak było właśnie i tak ma być. Dalej, tu jakiś tam agregat pradawny. No i w tej, w tym garażu znajduje się samochód, jakim jest U A Z. U A Z. Tutaj też został ten garaż, na początku jak go stawiałem, był pusty. Tutaj jakieś wiadomo skrzyneczki, to taki warsztacik z niego zrobiłem typowy, nawozy tu. I tutaj, jak widzicie, ta ściana jest taka, no, z betonu. Z dwóch, z trzech płyt betonowych zrobiona, a to jest naprawdę strefa obornika rozszerzona. Bo byłaby to normalnie okno, byłoby to widać jak, jak tutaj, a ja to zaślepiłem i to naprawdę wygląda elegancko. Jumseń stoi. Na tym gospodarstwie znajduje się tutaj obora ze świniami i obora z krowami. Jak słyszycie, tam może krowy muczą, bo żrycie nie dostali. I tutaj mamy starą taką trumienkę. Będziemy wywalać gnój od świń na pole. Będziemy rozrzucać widłami, tak jak to kiedyś było. I będzie jeszcze, jeszcze tam się wozi, widziałem. Wożą jeszcze trumienkami gnój, ręcznie rozwalają, więc to jeszcze tradycja nie zamiera. I najstarszym ciągnikiem na tym gospodarstwie jest Ursus dwadzieścia osiem, chociaż z ośką od dwudziestki piątki. Taki trochę składak P R owski, skup-, odkupiony z przetargu, ponieważ był rozbity tam w P G R-ze i został tak pomalowany. Taka farba była, taki się pomalował, czyli czerwony korpus i takie białe, brudne blachy. No może wam ta konfiguracja coś przypomina. Chciałem tak zrobić, wyglądało jarkowo-ogarkowo. Pamiętam, jak ona wyszła do dziewiętnastki w takim jarkową, ogarkowym stylu. No ja dopiero teraz to testuję. Jakoś tak w dziewiętnastce nie było czasu, teraz dopiero przyszło, żeby trochę na tym takim konfiguracji pograć. I źle mi się na tym nie grało. Drugim ciągnikiem na tym gospodarstwie jest to czterdziestka.
Chciałem zrobić ją bardziej w czeską wersję. Ma tutaj obciążniki z przodu na bloku i tutaj z tyłu też obciążnik na jest taki czeski. Siewnik Amazon D jeden. Też widzicie pradawne tryby, wszystko na wierzchu. Kolejne bańki z mlekiem, bunk. Tutaj nie będę wchodził, bo jest tabliczka, żeby nie wchodzić. Jest zakaz absolutny i chuj. Nie można wchodzić. I trzecim ciągnikiem, który jest kupiony, znaczy, no raczej inaczej, nabyty za sprawą, że Hyniek jest chrzestnym jednego tam z partyjnych główniejszych. Dostałem przydział na tego Jumza z pierwszej ręki. Jum sześć pierwszej wersji, jeszcze z tą bardziej uderzam w M T Z pięć L. Z tą starą maską. No ogólnie to jest taki bardziej w tym pierwszej wersji Jums, ale na bazie, no większość tu jest z tego M T Z piątki. Buda do psa, obsypnik, trójka. Tutaj też idziemy w kartofle na tym gospodarstwie. Stara dmuchawa. Tutaj też taki garażyk na tym pierwszym podwórku, a w garażyku znajduje się sadzarka dwurzędowa do ziemniaków. Jak widzicie, samemu trzeba tutaj z koszyka ziemniaki sadzić, więc trzeba ciągnikiem powoli jechać, tam jakaś dwójka, jedynka, powolutku sobie jechać, nie ma co. Jedziemy sam, z samym tym momentem obrotowym, newtonometrami, żeby ciągnik się toczył na jakichś tam wolnych obrotach. I tak się właśnie te ziemniaki sadzi. Nie ma co się spieszyć przy takiej maszynie, przy takim sprzęcie. Też nie ma dużo hektarów, więc to nie obcho-, więc to idzie, w miarę to idzie. I tutaj w sumie jest najnowszy sprzęt na tej gospodarce. Jest to Agromet Pionier. Kopaczka elewatorowa jednorzędowa, osiemdziesiąty szósty rok, więc trochę nie z epoki. Ale to jest prototyp specjalnie kupiony. Zresztą wtyka w partii jest, mamy takiego prototypa tego. I tu mamy górkę, a na górce jest pusto. Wszystko wpierdoliły krowy i świnie. Siana i trzeba będzie ukosić świeżego. I na tym podwórku to tyle. O, jeszcze jest punkt wymiany gazu. Jeszcze powinny być takie stare, szare, szaro-zielone beczki. Czy bardziej te butle. Takie całe pordzewiałe. Jezu, ostatnio kupiliśmy też taką z Gaspolu. Też firma to nieważne, z Gaspolu. Cała kurwa taka w kolorze właśnie tej dwudziestki ósemki. Taka, taka kurwa pordzewiała ta butla była, że to jeszcze atest miało. Taką żeśmy kupili, że to kurwa nie wybuchło w chałupie naprawdę. Że to było ryzyko było w chuj, wam powiem. Taką przebrzydłą wydała ta baba z C P N-u, wam powiem, ostatnio nam. A i tutaj w sumie w stodole jest pusto. Zacznijmy od prawej. Tutaj mamy osę, kosiarkę, osa dwa. Bez tego tutaj trochę takiego zagarniacza, co jest tutaj, powinien być. Kos, ale tu już zawieszany, przerobiony, przespawany. Tutaj mamy też parę worków z nawozem.
I przyczepa główna z R M cztery. Na jej jest trochę pszenicy, która będzie śrutowana tym śrutownikiem, taką wialnią, chociaż to bardziej śrutownik, nie wialnia. Jak widzicie, na pilota, na bogato. O, pilot się nawet jest uśmiechnięty. Chociaż powinien być przerażony, bo tu kurwa żadnych wiatrów kumbaj nie miał i to wszystko ze słomą będzie. Więc nie wiem, z czego on się kurwa cieszy. Gdzie pierdol. Tu na górze w sumie nic nie ma. No i teraz sobie możemy przejść na tył gospodarstwa. A z tyłu w zasadzie wiele się nie dzieje, ale jest klimat. Jak widzicie, ta stodoła została obrócona, bo tak jak każdy, widziałem tam na internecie, każdy stawiał tym, tym przodem, tymi komórkami do przodu, a ja postanowiłem, że je postawię do tyłu, żeby im pasowało względem tamtego całej zabudowy. Wystarczyło odwrócić i jest lepiej. Co będę się produkował? O Jezu, odbiło się. I tutaj mamy takiego ładowacza trolla, Welframka, taki silos na obornik, takie dwie ściany betonowe. No i gnój tutaj rozsypany taczkami, widzicie. Dlatego nie jest tak spiętrzona, bo ciężko tak taczką głęboko wyjechać. W zasadzie się podjeżdżało, wypierdalało i jechało dalej po kolejną taczkę. Deski jakieś stare, sztachety. Jeszcze z wozu konnego chyba stary blat porąbany. I ruski rozrzutnik R A U cztery. To Jumzika. Fajny sprzęt. I tutaj, o, tu jest bardziej wszystko takie zapiziałe, jak widzicie z tyłu. Takie malutkie z tyłu podwóreczko, że tylko maszyny postawiać, bo głównie dwie albo w stodole trzyma, albo tam z przodu. Tak chciałem zrobić. Tutaj takie bardziej tylko dodatkowe na takie maszyny, które już z przodu w ogóle nie pasowały. Tak jak to to. Brony z wałami, brony trójki z tyłu wał podwójny sobie leci. Tutaj takie brzózeczki zasiały się przy szpoki, a w tych brzózkach znajdują się śmieci pierdolnik. Tutaj stara, stare koło od jawki się znajduje. Z tej strony znajduje się beczka na gnojowicę, ewentualnie na ludzkie. Jest to S T R dwa tysiące. Jak widzicie, zielone malowanie, ale wszystko jest pozażygane, bo to już nieraz było przepełnione górą i się pozalewało. Wąż sparciały, więcej przepuszcza niż do środka leje. I tu mamy starego Mausera, jakiś tam... O! Z tego to nawet się jakąś przyczepkę, wywrotkę by szło zrobić z tego profila potężnego. Kolejne beczki. No i tutaj taka opuna jakiejś ze Stalowej Woli się znajduje. I przetrząsarko, zgrabiarka, siódemka. Taka klasyczna, zwykła, czerwona. Jest cała. Taka zagrzybiała. No i gruz.
Jeszcze wam pokażę, jak zostały tutaj pola zrobione, bo też zostały tutaj sporo pomodzone. Tylko wam na początku pokażę, jak to leciało tutaj. Jak widzicie, początkowo to pole szło tutaj. Nie, to było to to. Tak, to było, tu rozchodziło się stąd, jak pokazuję kursorem. Ono szło tak, tak, tak. I tu taka L-ka była. Więc to pole jakbym... O, tutaj może trochę tak widać. Chciałem zrobić, żeby wyjazd był z tej strony. Żeby wyjazd był, o, z tej strony na drogę. No i w sumie to pole, o, miało już tutaj po kanci takie U, takie chujowe U by było tutaj. Taka L-ka, to takie U. No, ni chuja mi to by nie pasowało, dlatego zostały zrobione, tamto dokupione i przerobione na trzy pola. No i to o wiele lepiej jak dla mnie, jak widzicie na monitorze, wygląda to o wiele lepiej. Tutaj sobie pszeniczka wchodzi. Boś taka wymrożona chyba jest. <laughs> Tak wydaje się. Zagajniczki. Tutaj nie robiłem jakoś bardzo zagajników, bo w zasadzie z tych starych zdjęć, co są z tych lat sześćdziesiątych, co widziałem, to takie potężne wierzby przy drogach i takie nieduże zagajniki. To teraz zapiziało pierdzielnik, wszystko tam się znajduje po lasach. Kiedyś właśnie chyba więcej pól mi się wydaje było. Teraz się wydaje, że niby się karczuje lasy to, a coraz więcej ugorów widzę w okolicy, wam powiem. Więc to chyba nie jest tak, jak się wydaje. Ambona jeszcze cała, nierozklekotana, więc jest dobrze. I jeszcze wam pokażę od drogi tutaj się znajduje. Tutaj się znajduje takie opuszczone gospodarstwo. Nie robię tutaj taki wjazd. Jest tutaj tylko i zapiziały żuk rozkradzony. Wszystko ze środka, jak widzicie, silnik został zajebany. Korama została żuka. Żuk jest nowszym niż atrapą z przodu. No i tu pamiętacie, kiedyś było gospodarstwo, ale to dziwnie patrzeć, jak dziwnie się patrzy na takie miejsca, które się zrobiło dużą ingerencję w teren, a to tak widzi się teraz oryginalne. Dziwnie to teraz wygląda. Się przyzwyczaiłem, że to gospo stoi moje na rogu, ale to też ładnie wygląda w sumie. I z tej strony się znajduje transformator i kapliczka. Też tam przedwojenna. Styl tej kapliczki. No i w zasadzie w tym odcinku to byłoby na tyle. Gospodarstwo naprawdę szybki, fajny projekcik było. Ale czekajcie, jeszcze wam coś powiem. Koncept tego gospodarstwa w zasadzie tak na tym placu testowym leżał dwa miesiące, a teraz powiem wam dlaczego. Na początku miało być tak, teraz tak postaram się wam zwizualizować, nie będę już zdjęcia pokazywał, bo nie mam.
Yy, na początku miałeś ta obora i ten chlew miał być elką. Mianowicie ta obora miała być w miejscu stodoły, a ten chlew miał być w miejscu tej obory, czyli taka, taka elka miała być, nie miało być to przelotowe. I dom miał być bardziej przesunięty w tę stronę, miał tak iść po kancie z chlewem. Więc wjazd by miał, musiałby być, miałby być z tej strony i tej po lewej, po prawej stronie miałeś od miedzy miałeś płot i miał być widok na pole. Ale takie układy często się ostatnio zdarzały, więc postanowiłem zrobić, żeby to było zabudowane. No jak mówiłem wcześniej, względem koncepta został tylko dodany ten garaż, który naprawdę warto było go dodać, bo jakby chałupa była już po tej stronie, to tak strasznie małe by było i tak od razu chlew przy chałupie to jebie, kurwa. Jakoś tak nie widziałoby mi się to, a tak mamy trochę ostęp, te parę metrów od chlewa, mniej jebie. Hyniek tutaj pod oknem, nie musi śpiewania parszoków słuchać, chrumchania. O, i tutaj taki tarasik mamy, można się poopalać, poleżeć, radyjko leży sobie, jakieś puszki po jabolu, w puszki <laughs> się znajdują. Ale dobra, już w tym odcinku nie będę przedłużał. To było gospodarstwo po niemieckie. Widzimy się w kolejnych moich odcinkach. No i ja już nie przedłużam, no i na razie.